Czyli wtedy, kiedy ja powiem nie, nie, nie będę tego robić, no to wszystkie oczy na mnie. Fuj te perfumy, jakby tam się dało rozkodować ten płacz, to pewnie by było fuj te perfumy, niedobre, zabierzcie mnie od tej babci, która tak śmierdzi. Dzieci też potrzebują czuć, że to ich zdanie jest ważne i jest brane pod uwagę.
Siemka! Ale się zgrałem prawie jak, prawie jak w oryginale.
Idealnie, idealnie. Z każdym odcinkiem lepiej.
Dzisiaj będzie o granicach i o tym, dlaczego nasze dziecko, twoje dziecko rodzicu, cię testuje. Bo nie znam rodzica, który chociażby raz nie powiedział tego, że jego dziecko testuje granice.
Oj tak. Testuje mnie, sprawdza.
A ty, a ty znasz takiego rodzica, który tak nie powiedział?
Siebie?
Znaczy... <laughs>
<laughs> Tak mi się wydaje.
Ha.
No tak mi się powiedziałam, tak myślisz? No, no bo ja zwykle,
No nie wiem, no tak wiesz, to tak narcystycznie powiedzieć, że siebie.
wydaje mi się, no, no może, ale tak, nie wiem, może mi się kiedyś zdarzyło w jakiejś frustracji. Jakby nigdy nie mów nigdy. Być może w jakiejś frustracji, w jakimś przepływie emocji, stanie wysokiego pobudzenia zdarzyło mi się.
Wiem, wiem, jak to z tego poprzedniego odcinka, jak ta lina ci się przeciągnęła w drugą stronę.
Tak, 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 tak. Być może w stanie wysokiego pobudzenia zdarzyło mi się kiedyś takie coś powiedzieć. Natomiast raczej na co dzień mówię o tym, że dziecko bada swój wpływ na świat, a nie mnie. To wydaje mi się, że ta subtelna różnica zmienia nastawienie, bo wiesz, jak ktoś tes- testuje mnie, no to ja od razu przyjmuję gardę.
Fundamentalnie.
Tak się mówi?
Trzymam gardę.
Trzymam gardę?
Przyjąć to możesz przelew od babci.
<laughs> Trzymam gardę i od razu jakieś takie obronne mechanizmy mi się uruchamiają.
Mhm.
No a jeżeli moje dziecko testuje świat i swój wpływ na ten świat, no to niech eksperymentuje.
To w, po, to w porządku.
Niech bada.
Nie no, ja nie mam granic, człowieku.
Luzik.
Nie no, testuj. Dobra, jakie są główne przyczyny, dla których dzieci testują te granice?
No sprawdzanie, <laughs> to jest bardzo ważna przyczyna.
Poza badaniem świata.
Sprawdzają tą swoją właśnie możliwość wpływania na świat. To się wiąże, wiesz, z poczuciem autonomii, niezależności. Ja mogę, ja mam tą moc.
Okej, czyli dowartościowują się?
Nie tyle dowartościowują, no co każdy człowiek, niezależnie od wieku, chce mieć jakieś takie poczucie sprawczości. No nie mów mi, że nie lubisz decydować o sobie.
No lubię, bo decyduję, no.
Nie? Nawet dzisiaj, jak teraz tutaj weszliśmy i ja powiedziałam, to, to wodę masz. A ty mi mówisz, nie, kawę.
No gdzie bez kawy zacząć, no?
No prawda? Więc no lubisz decydować o sobie i to jest ta twoja autonomia, ta twoja niezależność. Nie będzie ci tu żona mówić, że masz tylko o szklance wody być. Więc dzieci mają to samo.
Nie będzie, nie jestem pantoflem.
Nie będzie, nie będzie ci żona mówić. <laughs> Więc dzieci mają to samo. I bardzo im zależy właśnie na tym, żeby mogły, tym bardziej, że umówmy się, no dzieci Dlatego, że są dziećmi, są bardzo pod wpływem dorosłych i my musimy, jest naszym obowiązkiem kierunkować je i podejmować wiele decyzji za nich, więc one tak szukają, no właśnie, więc dzieci szukają tych swoich obszarów wpływów, gdzie mogą.
No tak, bo niektórzy by żyli na aktimelkach całe życie, no.
Więc to jest jedna z, z przyczyn.
Mhm.
Druga to jest takie szukanie uwagi. Czyli wtedy, kiedy ja powiem nie, nie, nie będę tego robić, no to wszystkie oczy na mnie. Syneczku, porozmawiajmy, ponegocjujmy.
Kurczę, im dłużej nagrywamy ten podcast, zaczęło się od odcinka o kłamaniu, to mam takie przeczucie, że po prostu człowiek jest, znaczy ten mały człowiek jest takim urodzonym politykiem.
No. Tak?
No patrz, teraz wszystkie oczy na niego, nie? Tu kłamią, żeby zyskać uwagę i poklask, nie?
<laughs>
Tu coś...
Więc to jest druga, druga z przyczyn.
Jest jakieś pewne niebezpieczeństwo.
Kolejna to jest w ogóle y, rozwój poznawczy, czyli ta umiejętność myślenia, analizowania, przewidywania konsekwencji. Czyli dziecko też sprawdza, jaki, jakie konsekwencje będą miały jego decyzje.
Mhm.
Wiesz, jeżeli ja teraz zrobię to, to to się będzie wiązało z tym, że. Nie? Więc sobie to dokładnie, więc sobie to badają.
Okej. Czy nauka konsekwencji też.
No ale też nie możemy zapominać o takim wpływie społeczeństwa, innych ludzi, tak? Rówieśników, obserwują, co robią inni.
Dzieci uczą się przez naśladowanie.
Więc ja też chcę, no właśnie.
Czyli jak ojciec stawia granicę mamie, że będzie pił kawę, a nie wodę, to dziecko to obserwuje.
Każdy. <laughs> Tak. Dokładnie, dokładnie tak. Czy jak dzieci w przedszkolu mówią, nie będę, proszę pani, mył rączek, no to on też potem nie myje rączek.
Tylko że ta pani jednak mówi, że on musi umyć te rączki, no.
Pani w przedszkolu w ogóle mają jakąś taką super moc, nie? Ogarniania dzieci.
Nie wiem, albo po prostu plantację melisy w ogródku każdemu. Nie wiem, jak to, jak to jest.
To są już ich sekrety.
Musimy kiedyś zaprosić taką panią przedszkolankę, ale taką, wiesz, żeby już miała przynajmniej z piętnaście lat doświadczenia, nie?
No. Mhm.
Żeby nie była, wiesz, młoda po studiach, bo wtedy jeszcze cały świat jest piękny, jest adrenalina, jeszcze jest zdrowie, ale tak, żeby tak piętnaście lat doświadczenia miała, i się zapytamy, jak to się robi?
Mhm. Jest energia. <laughs> Jak to się robi? Jak przetrwać?
Jak, jak robicie te, jak, jak robicie te granice w przedszkolu?
I żyjecie w zdrowiu psychicznym.
Czyli wychodzi na to, że zachowania tych dzieci są tak samo ważne, potrzebne i wkurzające równocześnie.
<laughs> Tak, nas dorosłych wkurzają, ale jak popatrzymy sobie z takiej perspektywy rozwojowej, to są ważne dlatego, żeby nasze dzieci właśnie mogły nabywać różnych kolejnych umiejętności.
I też ważne, że wkurzające, myślę, że to jest ważne, żeby wybrzmiało, że te rzeczy są wkurzające nas teraz, dzisiaj, Ale za dziesięć piętnaście lat będziemy marzyli o tym, żeby te dzieci zachowywały się dalej.
Tak. Były asertywne, miały swoje zdanie.
Tak. Nie wiem, pamiętam, że miałem taką sytuację, co Franek miał, nie wiem, może z trzy cztery lata i próbował podnieść nasz pięćsetkilogramowy stół.
Stół. <laughs>
I <laughs> po prostu nie dało się mu przemówić, że nie podniesie tego stołu, bo się nie da.
Tak. I też byłeś tak wkurzony.
<laughs> Mówię, no zostaw ten stół, ile można ci to tłumaczyć?
Bo ile można?
A tak się odwróciłem i mówię, nie, no dobrze, <laughs> próbuj, <laughs> próbuj, nie?
Tak. I to było fajne, nie? Że ty to niech próbuje, niech mu tak zostanie. Powiedziałeś to mi, nie jemu. Ale myślę sobie, że to właśnie było takie, wiesz, poklepanie samego siebie. Piotrek, nie wkurzaj się, to mu się w życiu przyda, nie? I
No, no nie, no marzyłem, żeby mu nie przeszło, nie? O, wtedy myślałem, żeby ci tylko nie przeszło za pięć dziesięć lat, nie?
tak, tak, tak. Tak.
Gdzie wpadnie w środowisko, nie wiadomo jakie.
Nie wiadomo, życzymy mu jak najlepiej.
Ale czasy są niepewne. Kiedyś to były czasy, teraz nie ma czasów. O reagowanie cię jeszcze zapytam, ale teraz mi jeszcze powiedz, czy to testowanie granic jakoś znacznie różni się pomiędzy testowaniem przez roczniaka, a znowu tego dziewięciolatka. Nie wiem, czemu mamy dziewięciolatka, już któryś, no, nie znam żadnego dziewięciolatka.
Mhm, czyli małe dziecko. Już któryś odcinek, nie? Eee, małe dziecko, duże dziecko. Wiesz co? Y, tak, oczywiście, że się różni. Różni się dlatego, że to jest inne dziecko w kontekście nie tylko peselu, ale umiejętności, jakie ma. Więc jak sobie myślimy o małym dziecku, a mówiąc małe, mam nie tylko na myśli tego roczniaka, ale powiedzmy do czwartego roku życia, bo jeżeli chodzi o...
Myślałem, że powiesz, że takie dwumiesięczne dziecko też testuje granice.
Nie, bo jeżeli chodzi o granice, to te cztery lata to też jest taki ciężki, ciężki wiek.
No dobra, a takie dwumiesięczne dziecko stawia granice już?
Oczywiście, że tak. Bierze go babcia, która ma nie takie perfumy, a on zaczyna płakać, nie? Fuj te perfumy, jakby tam się dało rozkodować ten płacz, to pewnie by było fuj te perfumy, niedobre, zabierzcie mi od tej babci, która tak śmierdzi. Nie? No. Ale że tylko wszystko komunikuje płaczem, to nam dorosłym się wydaje, że tylko sobie płacze, jak zwykle.
<laughs> Okej.
E, wracając, e, że, że małe dzieci, to mam na myśli takie właśnie do czterech lat, dlatego że jeżeli chodzi o granice, to cztery lata to jest taki e, kluczowy wiek.
No.
Czterolatki jeszcze się właśnie dużo tymi granicami, mam ochotę powiedzieć, bawią, dlatego że one sobie właśnie mają zdefiniować, czym są w życiu zasady.
Okej. Wstaje Kazik rano i mówi, a dzisiaj sobie strzelę trzy granice. To jest taki dobry, dobry dzień.
<laughs> Tak, więc one próbują te zasady zmieniać, eksperymentować, yy, nawet w planszówkach totalnie je wywrócić do góry nogami, nie?
O Jezu, no tak, no.
Więc cztery lata to jest, jeżeli chodzi o granice, to taki właśnie moment przełomowy. Więc te młodsze dzieci do czwartego roku życia, one często mówią nie, bo nie. To jest takie nie, bo ja chcę decydować, bo ja chcę rządzić, czyli tam właśnie mamy to e, testowanie granic dla samego testowania granic. Właśnie po to, żeby poczuć tę autonomię, poczuć tę niezale- niezależność, zobaczyć, e, jaka wtedy będzie mina mamy, jaka się tacie zrobi zmarszczka, kiedy ja tak się tutaj sprzeciwię temu, co mówi. Natomiast starsze dzieci, one już yy, Bardziej robią to w taki sposób, mam ochotę powiedzieć, przemyślany, ale mam na myśli to, że konkretna jakaś granica, którą komunikuje dorosły, jest dla nich tematem. Tak? Czyli one się nie zgadzają z czymś konkretnym. Na przykład, słuchaj, tato, limit na ekrany jest w naszym domu za mały, więc tą granicę będę teraz obrabiał. Nie?
Okej.
I nie robią już też tego tylko w taki sposób nie, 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 ale też będą negocjować, dyskutować, próbować jakoś naciągnąć, może jakoś sprytem, a potem znowu argumentami. Więc bardziej to, im starsze dziecko, tym bardziej się dostaje takie przemyślane, dorosłe.
Okej, a z twojej perspektywy psychologicznej, jakie są złe reakcje rodziców na te, na te, na te stawianie granic przez dzieci? Znaczy na testowanie tych granic.
Takie unieważnianie, czyli powiedzenie dziecku, że jakby ty nie masz prawa do tego, nie?
Mhm.
Czyli ja tu rządzę. O, takie jak nasi rodzice nam mówili, ma być tak, jak ja mówię. Koniec, to co ty tutaj...
Słuchaj się starszego.
Dokładnie. Ja tak mówię, więc tak ma być. To jest duży błąd, dlatego że dzieci też potrzebują czuć, że to ich zdanie jest ważne i jest brane pod uwagę. Czyli ja mogę powiedzieć, że nie zgadzam się na kolejną porcję lodów, ale to jest ważne, żeby usłyszeć to dziecko. Czyli ty masz ochotę na te lody, ty je bardzo chciałeś. Mm, okej, no ja się nie mogę zgodzić, bo się martwię o twoje gardło. Wiesz, o co chodzi?
Mhm.
Że ja nie od razu właśnie, ja tak mówię i tak ma być, tylko ja daję też temu dziecku poczucie, że to fajnie, że mi o tym mówisz, o tym, na czym ci zależy, bo zobacz, że jak sobie myślimy o przyszłości naszego dziecka, to my przecież chcemy, żeby do nas przychodziło ze swoimi pomysłami. Nawet tymi kiepskimi.
Czyli, czyli znowu jesteśmy tak, czyli znowu jesteśmy trochę takimi paranoikami, nie?
Może nawet szczególnie z tymi kiepskimi.
Że z jednej strony tu nie rób tak, ja powiedziałem, tak ma być, a z drugiej strony chcę, żeby moje dziecko było silne, niezależne.
Wiesz co, ja bym nie powiedziała, że jesteśmy paranoikami, czy że coś z nami jest nie tak. Ja bym powiedziała, że to jest bardzo normalne, że my chcemy, chcemy, żeby nam w życiu było wygodnie.
Okej.
I teraz to wygodnie oznacza, że w tym kontakcie z dzieckiem będzie łatwo, więc ono będzie posłuszne i nam będzie łatwo.
Dziecko będzie posłuszne. Mhm.
No a w przyszłości będzie łatwo, kiedy ono będzie asertywne wobec kolegów, wobec szefa, żeby sobie poukładało życie, bo to wtedy już nie, nie nam się będzie sprzeciwiać.
No tak, ale wtedy, broń Boże, nie może być asertywne w, w stosunku do rodzica. Nie tylko, nie, nie, tak.
No nie, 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 do nas zawsze miło i uprzejmie i w każdą niedzielę na rodzinny obiadek.
My mamy mieć taką kartę, tak, kartę V I P, nie? U nas to,
Tak, niezależnie od swoich planów do mamusi trzeba przyjść na obiadek. No lubimy wygody w życiu, no nie ma co ukrywać.
no, czy, znaczy ja tam, no to dlatego jeżdżę w niedzielę na obiadek, nie? No bo jest ugotowany. <laughs> Bo lubię wygodę w życiu.
To jest twoja korzyść. <laughs> My to się potrafimy wręcz wprosić, nie?
Nie.
Nie.
A skądże?
Mamusiu, stęskniłaś się za nami chyba, co?
Dawno Franka nie widziałaś.
<laughs>
Ale odpuszczanie takich granic, czy niereagowanie na to, jak te dzieci testują, wydaje mi się też turbo niedobre, nie?
Mhm. Zdecydowanie, zdecydowanie. Wiesz, żadna skrajność nie jest dobra. Czyli karanie dziecka za to, że zachowuje się w sposób według nas niewłaściwy, jest złe. Unieważnianie tych jego emocji jest złe, ale tak samo właśnie to takie machnięcie ręką, a to już dla świętego spokoju, jedz tego loda, przynajmniej nie będzie kolejnej awanturki.
To zjedz sobie tego loda.
Tak, to też jest złe, bo w tym momencie, no czego uczy się dziecko? Dziecko uczy się tego, że jednak granice innych osób nie istnieją.
Nie istnieją.
A to przecież w życiu chodzi o to, żeby jednak pamiętać o tym, że moje granice są ważne, ale innych ludzi też trzeba jakoś uwzględniać. I czasami mama, owszem, zrezygnuje z, z tego, o czym mówiła, tak? Ja na przykład mogę powiedzieć, dobra, to możemy zostać na tym placu zabaw jeszcze piętnaście minut, nic się nie stanie. Nie? Tak, <laughs> jak ktoś ogląda wersję wideo naszej rozmowy, to właśnie zerknęłam na mój wyimaginowany zegarek na dłoni i sprawdziłam, że możemy na placu zabaw zostać jeszcze chwilę.
Fajny zegarek.
I czasami...
Przy dziecku tak nie rób, nie? Wiesz, żeby telefon wyciągnij lepiej.
Okej, okej, dobrze, dobrze. Więc czasami, tak, ja też pokażę dziecku, że mogę ustąpić i tego samego będę uczyć wtedy tego mojego malucha, że okej, to sprawdzam, jest to dla mnie okej, więc wtedy można jak najbardziej ustąpić. Ale jeżeli to będzie jakaś taka powtarzalna stałość, że ja zawsze ustąpię właśnie dla świętego spokoju, no to zrobię tym dziecku jeszcze większą krzywdę, bo ono nie nauczy się radzić sobie z tą frustracją, która się wiąże z tym, że nie wszystko idzie zgodnie z moim planem i z moim pomysłem.
Mhm.
A jednak nauczyć się radzić sobie z tym, że nam coś w życiu nie wychodzi, też trzeba.
No, to nie jeden dorosły by potrzebował.
No, właśnie.
No jakie są konsekwencje takie długoterminowe? W sensie Kazik ma tam trzy lata, cztery i wiesz, rodzice nie mają granic, nie?
Mhm.
Znaczy nie mają granic, nie przestrzegają tych granic.
Mhm. Mhm.
Mówi, a dobra, Kaziu, to się baw, a dobra, to zjedz jeszcze lody, byleby tylko nie było awantury.
Mhm.
Kazik ma lat piętnaście i co się dzieje? Znaczy, no wiem, no różnie może się wydarzyć jeszcze przez te dziesięć lat, ale tak.
I co się dzieje? Oczywiście róż, różne, różne mogą być scenariusze, ale może się na przykład wydarzyć tak, że zobacz, z małe, małe dziecko jeszcze jest łatwo jakoś ukierunkować, i, dlatego że my też jesteśmy cały czas z tym dzieckiem.
Mhm.
Nie?
No tak.
Więc mimo wszystko zapewniamy to bezpieczeństwo. Z piętnastolatkiem już nie jesteśmy dwadzieścia cztery na dobę, więc tam musimy bardziej oprzeć tą relację na zaufaniu i na tym, że dziecko będzie przestrzegać jakichś naszych domowych zasad. A jak ono ma tego przestrzegać, skoro nie było tego nauczone? Więc może dochodzić do różnych po prostu niebezpiecznych i ryzykownych sytuacji.
Okej, czyli wróci o dwudziestej czwartej do domu.
Ale też dziecko może stale te granice przekraczać również w kontakcie z innymi osobami, z nauczycielami, z kolegami.
Ojej. Czy stąd się wzięły te sytuacje, że ktoś tam kosz na głowę nałożył?
Na przykład, nie? Więc no, będzie dochodziło do takich różnych zachowań antyspołecznych.
Nauczycielowi.
Więc granice są ważne. I tak samo my dorośli musimy troszczyć się o swoje granice, jak i pozwolić dziecku troszczyć się o jego własne.
Okej, ale jak to w takim razie warto robić?
Mało ci powiedziałam?
Mało, mało.
<laughs> Z empatią, z wyrozumiałością, z wiarą w to, że zachowanie dziecka ma sens, że nie jest przeciwko nam, a w trosce o samo dziecko.
Czy głównie rozmową. Mhm.
Po kolei, małymi kroczkami, pamiętając o tym, że dziecko też się uczy i my też się tego uczymy, więc będziemy popełniać błędy.
Błędy.
A tak szeroko to o tym mówię w kursie, jak komunikować granice w rodzinie. Nie było w planie tego lokowania, ale jak już tak dopytujesz, to podlinkujemy w opisie.
Bo ten te temat jest taki mm, trudny, zarazem, czy z jednej strony błahy, tak? No bo nawet domaganie się dziecka kolejnej porcji lodów, co jest w lecie nagminne i mam wrażenie, że codziennością, <laughs> tak?
Nagminne. Wszyscy kochamy lodę?
Czy tam zostanie dłużej na placu zabaw, no czy cokolwiek, tak? Że ta sytuacja jest po prostu, jeżeli nie codziennie, to nawet pięć razy dziennie testowana, więc można powiedzieć, że jest błaha, no bo jest nami na co dzień, codziennością, a z drugiej strony no jest trudna, tak?
Tak. Codziennością.
No bo postawić granicę dziecku, żeby go nie wystraszyć, tak? Żeby nie być takiego, tak, z troską o relację, że nie, że jo, tak powiedziałem, tak ma być, no nie dyskutuj, wypad, nie?
Z troską o relacje. Tak. Tak, tak. Wiesz, to jest myślę też o tyle trudne, że my się często w ogóle komunikowania granic, bo ja bardzo w ogóle lubię, lubię mówić, że granice się komunikuje, a nie stawia, bo to nie są mury, które budujemy na stałe, tylko te granice mogą być też płynne, jednego dnia takie, drugiego dnia inne.
Mhm. No tak, tak.
I my się też często tego uczymy dopiero w dorosłości, dopiero kiedy mamy dzieci. Bo zobacz, jaką my mamy trudność z komunikowaniem granic um, mamie, sąsiadce, pani w sklepie, nie? Że, że nam jest jakoś trudno powiedzieć pani w banku, która do nas dzwoni, pani z fotowoltaiki, dziękuję, nie jestem zainteresowana. Że my raczej po prostu pośpiesznie rozłączymy ten telefon, bo nie wiemy, co powiedzieć.
No, ale akurat, ale akurat ten, akurat te panie z banku i panie z fotowoltaiki bardzo mocno wyedukowały społeczeństwo w stawianiu granic. Tu tyle razy dzwoniły, że ludzie <laughs> już sta- sami stawiają te granice.
Już, już odrzucają, nie? Ale wiesz, że, że trudno nam jest powiedzieć e, ciotce, która udziela nam dobrych rad, dziękuję, radzę sobie.
Hmm. Tam są, tam są drzwi, nie?
Tak? Nie, nie, nie potrzebuję tych, tych rad. Nie chcę tego słuchać.
Mhm.
Że kiedy...
No mnie to uderzyło tak, nie wiem, z dwa, trzy lata temu, byłem u znajomych i chciałem pożyczyć książkę.
Mhm.
Taka książka, wiesz, nie, że ją przeczytam i będę ją na półce, tylko prawdopodobnie jeden rozdział był fajny.
Mhm.
I właśnie mi znajomy powiedział, tak, ty, nie, wiesz, ja mam taką zasadę, nie pożyczam książek, nie? Ja wtedy miałem taki, no jak, stary, nie? No książkę ten, a wtedy myślę, kurde, nie?
Wow.
Wow, nie? Ale to tak, wiesz, dopiero to był refleks schodowy, nie?
No.
No wychodząc do niego z domu, co myślę, wow, nie?
Tak. Tak. Tak, dokładnie, bo, bo, bo na co dzień wszyscy nawet jak nie chcą tej książki pożyczyć, no to nie wypada, co ktoś sobie o mnie pomyśli, nie?
Tak, to, no nie, no tak, tak, no. Nie, no dobra, no ten, nie?
Więc naprawdę my mamy trudność z komunikowaniem tych, tych granic i często dopiero kiedy stajemy się rodzicami, to nagle się z tym zderzamy, że no już nie ma wyjścia. Jeżeli chcemy wychować dziecko na mądrego, radzącego sobie człowieka, to co nagle musimy. Tylko jak? No i...
No tego dowiecie się w twoim kursie, no to już wiemy. To już wiemy. Ty.
No ale myślę, że też w dzisiejszym odcinku też padło parę cennych wskazówek.
Dobra, i ostatnie, ostatnie, tak na koniec, na koniec. Że skoro dzieci muszą te granice testować, ustaliliśmy to, że muszą, bo bez tego się uduszą w przyszłości, to co my jako rodzice możemy zrobić, żeby robiły to jakoś tak mniej spektakularnie?
Tak, jest to potrzebne. <laughs> Czy nie tak głośno?
Tak, tak.
Mm.
W zasadzie taki, tatuś, a może, a, a może nie, a, a może tak? A będzie koniec, nie? A nie, aaa, ja chciałem te lody.
No to uwaga, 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 Piotrek.
Nie da się.
Dzieci.
Uczą się przez obserwowanie.
Brawo, punkt dla ciebie. Dokładnie tak, więc na pewno ważne jest to, jak my komunikujemy te granice. Czy my to robimy, mówiłam ci, że nie wolno! Czy my potrafimy to zrobić mniej spektakularnie, mniej głośno, mniej intensywnie. Ale też ważne będzie, kiedy dziecko komunikuje te granice w taki sposób, z którym my nie do końca się zgadzamy, żebyśmy my podali mu przykład, jak może zrobić to inaczej, lepiej. Czyli dziecko tam krzyczy, nie wiem, rzuca się na podłogę spektakularnie, a my w tym momencie możemy podejść i powiedzieć, o, chyba chcesz jeszcze zostać na tym placu zabaw, tak? To możesz mi powiedzieć, mamo, możemy tu być jeszcze pięć minut? Wiesz, czyli ja podaję konkretny przykład, który dziecko w przyszłości będzie mogło zastosować. I co ważne, yy, przy kolejnej wizycie jeszcze tego nie zrobi. Tak to trzeba paręnaście, parędziesiąt razy mu powtórzyć.
Czyli zrobię, jakbyś miał osiemnaście lat.
<laughs> Troszeczkę wcześniej.
Dziękujemy.
Trzymamy kciuki za wasze granice i granice waszych dzieci. Troszczcie się o nie.
Właśnie nie wiem, czyje są ważniejsze.
Tak samo ważne.
Tak samo ważne.